Zaprezentuję teraz sposób wykorzystania programu komputerowego ClassPad oraz tablicy interaktywnej do wizualizacji jednego z tradycyjnych zadań analizy matematycznej. A zadanie brzmi następująco. Znajdź wartości argumentu x, dla których styczna do wykresu funkcji f od x równa się 3x przez x odjąć 2 ma współczynnik kierunkowy równy minus 6. Nasze rozważania rozpoczniemy od narysowania wykresu podanej tu funkcji. Po narysowaniu wykresu będziemy wyznaczać styczną do tego wykresu w dowolnie wybranych punktach i obserwować, jak zmieniać będzie się współczynnik kierunkowy tej stycznej. Dla ustalenia uwagi na początek wyznaczmy styczną do wykresu w punkcie x równym 0. Okazuje się, że współczynnik kierunkowy tej stycznej jest równy minus 1,5. My poszukiwać będziemy tych stycznych, których współczynnik kierunkowy będzie bliski minus 6. W tym celu spróbujemy zmienić położenie punktu, w którym wyznaczamy styczną i zbadać, jaki będzie współczynnik kierunkowy stycznej w tym punkcie. Okazuje się, że współczynnik ten jest bliski minus 6. Zmieniamy ponownie położenie punktu na wykresie. Ponownie badamy wartość współczynnika kierunkowego. Okazuje się, że ten przypadek dla nas nie jest interesujący. Podejmujemy jeszcze kilka prób, po których spróbujemy postawić robocze hipotezy. Dla argumentu bliskiego 3 również otrzymaliśmy współczynnik kierunkowy bliski minus 6. A zatem na razie po tych wstępnych obserwacjach przypuszczamy, że prawdopodobnie ten współczynnik kierunkowy będzie równy minus 6 dla argumentów bliskich 1 i bliskich 3. Spróbujmy to teraz w jakiś sposób potwierdzić. Przejdźmy do menu głównego. Policzmy teraz pochodną rozważanej funkcji. I pamiętając o tym, że współczynnik kierunkowy stycznej do wykresu miał być równy minus 6, rozwiążemy równanie.
Minus 6 przez x odjąć 2 do kwadratu równa się minus 6. Oczywiście rozwiązywać będziemy to równanie względem zmiennej x. Otrzymane rozwiązanie potwierdza nasze wstępne przypuszczenia, a mianowicie współczynnik kierunkowy stycznej do tego wykresu jest równy minus 6 w przypadku, gdy argumenty dla tej funkcji są równe 1 i 3, a zatem dla x równego 1 i x równego 3 współczynnik kierunkowy styczny jest równy minus 6.